O pornole. A a chuj. A a sperma. A a duch Kaczyńskiego przyleciał się zemścić. O gwiazdka i grzybie, kup mi pornole z najwyższej półki. Lampa chuja. Reżyseria Lukaz pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć. O kurwa. Na chuj mi to słomiane gówno. No rozbierać się czas na ruchanko. Hura, hura. A a kurwa. A masz chuju. O kurwa, jakie to ciężkie. Muszę coś zjeść. O kurwa, dzban na Coca-Colę. Głask głask. Witam, jestem Pudzian. Ale chuj. O kurwa, moja chata. Moje żarcie, ty chuju. Ach, ach. Patrz chuju pała, mój łeb. Oto kondom nowej generacji. Kurwa, pojebało cię? Patrz, przynieś mi chuja, dostaniesz grosza. Na chuj się gapicie. Kurwa jebana sraka. Ach. Wiesz, ten chuj to kutas. Haha, zajebiemy go, gdy przyjdzie okazja. Gdzie jesteś, nobie? Mięśnie masz jak gówno. Ale zjebane włosy. Paluchy też. Jesteś zjebany, wiesz. Kurwa, zamknąć pizdę. Ok zjeby. Ej.
Kochamy cię. Ale zjeby ten gruz to im do dupy wsadzę. Oni są pojebani. Tralalala. Kurwa deszcz. Ale ja jestem krzywy. A a a a a a a.
Kurwa jest?
Ale ty pojebany jesteś.
Yy, chuj ci w cyce.
O kurwa matka idzie. Teraz nam zrobisz loda, proszę.
Daj kostki! Czego, kurwa, co? Nie widzisz, że mam zawód miłosny? Ruska pindotypo?
Ale syf nie zrobię loda.
Co to kurwa jest?
H M M Kutasek. Witam tu Pudzian. Chrum chrum, chrum chrum, chrum chrum, chrum chrum, chrum chrum, chrum chrum, chrum chrum. Kurwa zjebie. Co ty robisz do jasnej cholery? Co tu robi ten chuj? Ej no obie.
Yy, chuj ci w cyce.
H M M Kutasek.
Dawać żarcie. H M M ale pyszny kał. Ale pizda z niej karmi nas kałem. O kurwa, czuję gotowaną pałę na grillu. Tamten chuj ma zapierdolimy mu. Pudzian do usług. Mam mu zajebać placek ze spermą. Kurwa, co to jest, spierdalajcie geje. O nie, masz przejebane. Ale chuj spierdolił nam. No i co teraz chuje? Ha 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 ha. Ale zjeb, zawołaj Pudziana. Ha ha ha. O nie, Pudzian przybywaj, o nie, Pudzian przybywaj.
Kurwa mać!
Ha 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 ha. Podaj zjebie.
Kurwa!
Złóżmy to do kupy. O, w chuj. Ja pierdolę.